Debiutujący dziś na parkiecie GBS Bank nie jest debiutantem w biznesie. Swą działalność rozpoczął ponad 60 lat temu, w 1947 roku. Zacznijmy jednak historię od ostatnich wydarzeń.
Nowy wizerunek banku, nowa marka, nowy slogan Dołącz do znajomych. Dla naszych klientów staramy się być znajomym, synonimem bliskiego znajomego, bankiem z ludzką twarzą.
Dołącz do znajomych jest taką obietnicą, że bank będzie z klientami w relacjach tak jak znajomy ze znajomym, czyli będzie bardzo uczciwy.
Znamy się, rozumiemy swoje potrzeby, potrafimy ze sobą rozmawiać, jesteśmy tu na miejscu.
Podjęliśmy decyzję o jeszcze mocniejszym nawiązywaniu więzi z klientami, tak żeby to hasło rzeczywiście było w banku żywe.
Markę traktujemy nie jako reklamę, ale filozofię tak naprawdę naszego działania.
Niektórzy postrzegają banki spółdzielcze jako relikt przeszłości. Każdego dnia udowadniamy, że jest inaczej, ale pielęgnujemy jedną starą zasadę – zasadę uczciwości.
Nie stosujemy trików marketingowych typu gwiazdki, drobny druk.
Te sprawy, które w systemie wartości są najważniejsze, czyli zaufanie, solidność, to moim zdaniem w Parlinku są pierwsza liga.
Mamy atuty, których nie ma konkurencja.
Śmiało możemy konkurować z bankami komercyjnymi. Tutaj nie czujemy jako bank spółdzielczy kompleksów. To są też słowa naszych klientów, że jesteśmy zdecydowanie lepsi, jeżeli chodzi o ofertę, o jakość, o możliwość rozwiązania indywidualnych problemów naszych klientów. Zarząd jest tutaj. To nie jest zarząd ulokowany w centralnej Polsce, gdzie na decyzję trzeba czekać tygodniami.
No, czasami klient po prostu sobie życzy porozmawiać z prezesem, przychodzi i prezes jest na miejscu do dyspozycji.
W 2009 roku po licznych rozmowach i trudnych wyborach dołączyliśmy do grupy BPS. Kierowaliśmy się jednym – dobrem banku i naszych klientów.
Jesteśmy członkiem największej grupy banków spółdzielczych w Polsce, najsilniejszej kapitałowo.
Jest bardzo dynamiczną grupą, bardzo szybko rozwija się i daje dobre wsparcie, jeśli chodzi o rozwój banków spółdzielczych, członków tej grupy.
To jeden z najlepszych banków w Polsce. No jestem ogromnie rad, że tak dobry bank zdecydował się na współpracę z Bankiem Polskiej Spółdzielczości.
Systemy kartowe, bankomatowe, jak również konsorcja z bankiem zrzeszającym, co jest dużą korzyścią dla klientów.
Dla mnie nie ma żadnych wątpliwości, że to jest lider, że to jest bank, który dzisiaj przeciera szlak i daje nową jakość, jeżeli chodzi o bankowość spółdzielczą w Polsce.
Rozwój traktujemy serio. Gdyby było inaczej, nie byłoby nas tutaj.
Otwarcie nowych oddziałów Stargard, Szczecin, a wcześniej jeszcze Gorzów. Generalnie działaliśmy na terenie miejscowości mniejszych do 20 tysięcy mieszkańców.
Duża miejscowość to również większa konkurencja, a my jesteśmy bankiem ambitnym, dlatego podjęliśmy to wyzwanie.
Spośród wielu setek banków spółdzielczych, Bank Spółdzielczy w Barlinku jest takim bankiem, który możemy stawiać absolutnie za wzór.
Prezesem GBS Banku zostałem w 1993 roku w grudniu. Były to również trudne czasy, kiedy też banki popadły w kryzys. Bank w tamtym momencie nie miał dużej sieci i na tych fundamentach właśnie został zbudowany obecny bank, czyli 24 placówki, ponad pół hektara powierzchni tych placówek, ponad 220 osób.
To jest bank, który nauczył się czegoś zupełnie nowego. Nauczył się prócz usług bankowych bardzo profesjonalnie zajmować się ubezpieczeniami. Nie wszyscy to potrafią.
Są zdeterminowani, wiedzą, czego chcą, mają znakomite procedury. Tam, gdzie się czują pewnie i dobrze, są w stanie również zaproponować to innym.
Dla nas społeczna odpowiedzialność biznesu to nie chwilowy trend, a codzienność. Czujemy się odpowiedzialni za region, a szczególnie za naszych klientów i pracowników.
Bank miał takie szczęście do ludzi, którzy zarządzali tym bankiem, którzy pracowali w tym banku i to było warunkiem rozwoju banku i osiągnięcia tej pozycji, jaką obecnie mamy. Na przestrzeni tych lat niewielu pracowników opuściło ten bank. Ci ludzie pozostali w banku i tutaj robią kariery. Bank cały czas się rozwija, daje im te możliwości awansu i z tego po prostu naprawdę jestem najbardziej dumny.
Myśląc o dalszym intensywnym rozwoju, poszukujemy większych kapitałów własnych. Stąd dzisiejsza emisja naszych obligacji, obligacji GBS Banku.
Dołącz do znajomych.
Dołącz do znajomych.
Dołącz do znajomych.